Dzień dobry wszystkim na kolejnym spacerku. Dzisiaj spacerek robimy większy. Raz, że jest fajna pogoda na dłuższy spacer, a drugie, że ostatnio mało znajdek się trafiało i obejdziemy tutaj takie osiedle. Zobaczymy, czy coś tutaj trafimy. A coś czuję, że na tych standardowych trasie może być dzisiaj kiepsko, bo wczoraj z rana byłem z karbonkiem tylko tak się przejść. To były pustki. Więc zobaczymy, co dzisiaj będzie. A więc zapraszam do oglądania i trzymajcie kciuki.
Mamy pierwszą wiatę. Była fajna podstawka. To pod laptopa. Ale już jest mocno zużyta. Fajna składana była.
No ale tutaj jeszcze mamy nowe wkładki do butów. No, kalendarz stary.
Dobra, ja to sobie zaraz przeglądnę.
A na razie chowamy wkładki.
A jeszcze na tej
poprzedniej wiacie znalazłem tylko taką taśmę. Ale jestem już w kolejnej.
Tutaj
Nic konkretnego nie widzę. Tu ktoś coś już chyba szukał. Dobra, póki co na razie nic nie ma specjalnego. Kolejna wiata. Ktoś tu robi sobie jakieś skrzydełka. Nic nie mamy. Ale tu jest jakiś ciekawy plecaczek. Hmm.
Dobra, zaraz go obejrzę trochę. Czy zamki są sprawne? Zobaczymy zaraz. Tak, poza tym, oprócz tego niż nic tutaj nie ma. Tu jest jakaś myszka. Plecaczek zostawiamy. Jest trochę w kilku miejscach poprzecierany zamki. Niektóre słabo chodzą. Ale więc zostawiamy go tutaj na wierzchu, żeby ktoś sobie wziął. I idę tam na drugą stronę. Osiedle mamy już za sobą. Kilka znalazło się znajdek. Ale tu jeszcze będzie. Jest nowy blok postawiony i już wiata. Na razie było pustki, ale następnym razem może będzie coś ciekawego też.
Mamy taką malutką wiatę.
A tutaj jest trochę doniczek. Są trochę pouszkodzone, to ich nie bierzemy, ale tu jest taka. O, ziemi dużo. Ciekawe w formie. Ceramiczna. Ją bierzemy na pewno. Tak poza tym, tak jak widać, niewiele. Nic konkretnego, ale doniczka jest, to ją zabieramy.
I kierujemy się na naszą standardową trasę. Mam nadzieję, przez, że przez te półtora dnia coś doszło, bo tak to będzie słabiutkie spacerek jak ostatnio, ale mam nadzieję, że coś będzie jeszcze, ale i tak jest ekstra. Już jakieś znajdki mamy fajne.
Mamy taką wiatkę małą. Na naszej drodze tu taki topór ciekawy i waga, ale już nie ma nóżek. Baterii też nie ma. Toporek ciekawy, ale Ale nie bierzemy. Stawimy komuś innemu. A z tyłu wiaty panelec do montażu. Jeszcze myślę, że gdzieś by się dało do jakiejś komórki czy coś założyć. No i takie oto odpady. Elektroodpady. Dobra, idziemy do tamtej jeszcze. Po drodze jest. To zajrzymy też. W poprzedniej wiacie nic nie było. Tu jesteśmy w takiej starej. Jakaś walizka. Jest stara i brudna. Mamy suszarkę. No, póki co na razie nie ma nic. Jeszcze sobie coś przeglądnę. Ale widzę, że słabo się zapowiada. Coś medycznego. Dobra, przeglądnę sobie coś jeszcze tutaj. Zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. Dobra. Ja się rozłączam. Dam wam znać, czy coś się udało z tego wyciągnąć.
W wiacie nic nie było. Tak, zmierzamy już teraz na kolejną.
Na kolejną część. No to jest tylko fajna paletka jest. Poza tym nic specjalnego. Tak więc ruszamy na naszą stałą już trasę.
Jestem już prawie
Już na naszej trasie. Może nie alejka małpkowa, ale podniesiemy i sprzątniemy. No tutaj już oznaki wiosny, kwiatki już. O, i nawet pszczółka.
nie, dobra.
No, jesteśmy w wiacie.
Zostawiamy ją i idziemy.
Są tu jakieś zabawki, ciuszki dziecięce. Tam są jakieś dziewczęce, widziałem rzeczy, a to są jakieś takie różne różności. To zaraz przejrzę i wybiorę co ciekawsze i sprawne. A tak, widzę, że tu jakieś odzieże, odzież jest. Ale tam już nic specjalnego nie było. Jedynie to, co tu jest. Tu można coś wyszukać.
Jest szansa, że coś będzie dzisiaj. Widać, że wypełnione po brzegi śmietniki. Co my tu mamy? Po sztućcach pudełko. Po butli. Tu nie ma nic. Dobra, na razie tak z grubsza. Mam takiego bujanego. No proszę. Dla chomika. Jeszcze w dacie. Weźmiemy. Weźmiemy dla znajomej. A co tu jest? A, do składania model to nie, tego nie bierzemy. Więc przeglądałem. Już pozaczynane i nie wiem, czy to już jest, czy czegoś nie brakuje. Tamto też już poklejone. Więc zostawimy to. Może ktoś sobie tutaj bliżej będzie chciał i sobie weźmie. To są dość ciężkie. Pałac Kultury. Już sprawdźmy jeszcze. No tutaj też widać, że już poklejone. No, zostawimy to. Zostawimy to komuś innemu, bo nie wiadomo, czy to jest dobrze już poklejone, czy to trzeba by coś próbować. Fajne, ale, ale nie biorę. Dobra. Niech leży to dla kogoś. I lecimy dalej.
Zmierzamy na już kolejne osiedle. Na tym to tylko dla gryzenia. Kolba się trafiła w dacie. Tak więc ją przekażemy koleżance, która ma chomika. Chomik się na pewno ucieszy. No tak lecimy. Lecimy powoli tutaj. Ale musimy iść kawałek dalej skrótem.
I też muszę już podgonić trochę, bo już, już trochę czasu jestem na dworze, a jeszcze, jeszcze kawałek przed nami. No i też karbonek jeszcze musi wyjść na spacerek. Tak więc będę się tylko włączał, jeżeli coś będzie ciekawego. No cóż, trochę coś tam się trafiło. Jak na razie ostatnie spacerki trochę słabsze, ale zawsze z czymś są. I lecimy zaraz na to osiedle.
Myślałem, że to jakieś są jakieś fajne zabawki, ale widzę, że wszystko pobrudzone z placu zabaw. Tak, piaskownica. Puszeczki dla kogoś. Więc lecimy. Lecimy na następne.
No, to.
Tutaj na razie nic nie ma. Tutaj zobaczymy, co jest. Suche kwiatki. Tak, w kwiatkach. Chociaż ten nie jest suchy. Tego malucha weźmiemy. Zobaczmy w szkle. Nic nie widać. Same styropiany. Ale tutaj coś jest ciekawego. Tyle, ale pordzewiały. Pęknięta. Też pęknięta. Słuchajcie. Nie wiem, czy to są wielosezonowe wrzosy, ale wezmę dwie sztuki. Takie najładniej, najlepsze. Zobaczymy, czy, czy one są kilkuletnie, czy jednosezonowe. No nie, nie znam się, ale na pewno tego fiskusa małego zabieramy. No, niestety więcej już kwiatków nie ma. Ale dobry i taki kwiatek.
Póki co widać, że co spacer, to te kwiatki. Ja już chyba wiosna, czas na wymianę kwiatków. Ale ja jak najbardziej go ratuję. I tu jest jeszcze taki pchacz, ale przemoczony od czegoś, nie wiadomo czego. Więc go ja nie zabieram. Zostanie dla kogoś, kto będzie chciał coś z niego wykombinować. Dobra, lecimy na następną wiatę. Ostatniej, jak na razie wiacie. Całkiem rześki garnek z przykrywką. Zobaczmy sobie z grubsza. Tam jakieś ciuszki ładnie pokładane. Tutaj moje kwiatki. O, makaron jakiś. I tam ładnie, to już ładna bluzeczka. To już ciuszki powrzucane. Dobra, następny przejdę. Już więcej nie znalazłem. Jeszcze się udało rozwinięto kilka woreczków na psie kubki. Przydadzą się. A ten garnuszek, znaczy garnuszek, garnek ten malutki. Widzieliście? To w takie pudełko sobie spakowałem. Do wymycia i myślę, że jeszcze, jeszcze posłuży wiele, wiele czasu, zanim trafi spo, dopiero na śmietnik. Jeszcze jest sporo jeszcze części dnia. Ja idę sobie z skarbonkiem. Może gdzieś jeszcze sobie zajrzymy. Jak to się trafi, to nagram. Tak, to ja sobie już to wszystko pakuję i lecimy już do domku.
Jesteśmy na kolejnym
Naszym śmietniczku. Jakiś monitorek.
autko na sterowanie. Nic poza tym.
Nic. Niestety nie mam rękawiczek, bo to tylko przy okazji. No, ale bierzemy samochodzik, może coś z niego będzie. Nie wiem. Dobra, zabieramy.
Witam na podsumowaniu. Zobaczmy. Mamy taki samochodzik na sterowanie. Do niego pilot. Nie ma tylko klapki tylnej. No ale zobaczymy. Może będzie działał. To jest ten garnek z pokrywką. Tylko do umycia. Następnie mamy takie wkładki uniwersalne do butów, nowe. Tu jest chyba kolba. Chyba kolba. W terminie. Tutaj są te zabaweczki, które się udało wyciągnąć. Reszta była zniszczona. Trochę samochodzików. I takie dwa. Wywrotka taka fajna i betoniarka. I tutaj jest żaglówka. Tu się nakręca i ona sobie pływa w wodzie. Fajna rzecz. No tutaj widzicie taka taśma. Woreczki. Tu jest ten znowu kolejna roślinka. Ficus natasia. Widać, że żywy. Komuś nie, nie podobał. Troszeczkę trzeba tych jakiś styropian czy coś leży wywalić. Przyłożymy do doniczki. Akurat tutaj się trafiła doniczka wcześniej, to może nawet do niej. Może będzie? Chyba będzie pasował. Co? Jak myślicie? Idealnie. Tu jeszcze z tym kwiatkiem się taka świąteczna trafiła. No i dwa wrzosy wybrałem, takie najlepsze, które wyglądają. Mam nadzieję, że jeszcze, że one są wielosezonowe, nie znam się. Ale na balkon w doniczkę pójdą sobie. Jak coś, to dajcie znać, czy one są wielosezonowe.
A jeżeli one po prostu teraz są jeszcze z kwiatkami, a później uschną i nadają się do wyrzucenia, no to napiszcie. Ale na razie pójdą do doniczki i na balkon. No i to by było tyle znajdek. Tutaj chomik będzie zadowolony. Super. W sumie dla każdego coś jest. Tutaj dla chomika, tam dla karbonka, tu dla małego. Super. No i kolejna roślinka. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia na kolejnym spacerku. Pozdrawiam.